Q-Games podbijają Europę. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku opuścimy Paryż w ekskluzywną podróż po Luksemburgu, Niemczech, Austrii, Węgrzech, Rumunii, Mołdawii, Grecji, Albanii, Czarnogórze, Bośni, Chorwacji, Słowenii i środkowo-wschodniej części Francji. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, jestem Nicolas Desjardins, założyciel Q-Technology. Moim celem jest wprowadzenie Q-Games i Q-Technology do CrossFit, Hyrox i centrów fitness, aby zademonstrować, jak Q rewolucjonizuje wyniki sportowe. Czy jesteś profesjonalistą sportowym, zarządzasz siłownią CrossFit lub po prostu ciekawi Cię, jak Q-Technology może zmienić Twoją wydajność fizyczną? Skontaktuj się ze mną, aby umówić się na spersonalizowaną demonstrację w Twojej placówce pod adresem support małpa q łącznik store kropka f r lub w moich sieciach społecznościowych. Odkryjmy razem, jak technologia Q poprawia prędkość, precyzję, mobilność, maksymalną siłę i wiele więcej. Jesteś w innym kraju i chciałbyś, żebyśmy przyjechali do Twojego domu. Daj nam znać w komentarzach. Napisz do mnie, aby zarezerwować miejsce lub zostaw komentarz, aby dowiedzieć się więcej.